A w Legiony sława i chwała z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku z podszywania się pod siebie, więc intro!
Hop up the stoop, jump in the coupe, big dip on top of.
A dzisiejszy pomysł dała nam fajna P L X D, więc podaruję ci tego dripka po odcinku i bardzo ci dziękuję za pomysł, a pomysłem jest podszywanie się pod siebie. Jak na razie jesteśmy ma-, na moim głównym koncie i wybierzmy potencjalną, y, ofiarę, do której napiszemy, że to ja i pada na L P S Unicat. I ja już tu mam konto przygotowanie, e, przygotowane, Maniu X Neko, będziecie mogli zapraszać, może tu będę wchodził. E, L P S Unicat, dobra. Mm, zaproszę ją, jak mi się uda. Aha, nie, dobra, nie może mieć. To do niej napiszę, bo tam była chyba na telefonie. Jak pamiętam, tak, na telefonie to do niej napiszę. E, aha, a. Okej. ManiuNeko. Ciebie. Poczekajmy, kiedy ona odpisze. I znajdźmy następną. O, może kocham cię, e, Lal. On też na niego padnie. Poczekamy, kto nam odpisze. Kocham cię, Lal. Yy, osiem dziewięć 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 zero. Aha. Źle nick, Boże, ale Maciek, weź się goń. Napiszę do niego, zaproszę go najpierw. Ale mam lagi, nie wiem czemu. To przez to, że jestem na ManiuNeko. I napiszę do niego... Yy, hejka, tu ManiuNeko, co tam u ciebie? Napiszę to samo do niego i do niej. Znajdźmy następną osobę. Mm, a może z grafów poszukajmy. Tutaj kocham cię, love, lal napisał grafa. Czy ciastko jest dostępne? Myślę, że to mnie nie wypali, więc e, pójdziemy na czaty, może tam mi wypali. A.
To pójdźmy, pójdźmy do kawiarni. O, moneta. Tak. Oh yeah, fuck yeah. Hejka. Ktoś kojarzy Maniu Neko? Halo? A, dobra. Kto tu jeszcze jest dostępny? <gasps> Tak, do Olafa zaraz napiszemy. Mam siedem latek. O. O! Przyjął mnie. Może mi odpisze. O, dzięki za grafa. O, dzięki. Wbiłeś mi dwa levele. A tu nadal zmienili. Dobrze, moi kochani, już jestem. Ktoś y, zna Maniu Neko. Wcale mi przed chwilą y, mama nie weszła. Nie. Tu mam y, kocham cię Lal odpowiedział. Nikt mnie nie zna. Pozdrawiam. O, patrzcie! L P S unikaty. Michał. <laughs> Dzięki za grafa. Źle, no wow. Przecież to ja. To ja. Tutaj wybierzmy. O, wiem. Napiszemy do y, tej Karoliny. Daj V I P ok. X D. Każą mi z głównego napisać.
Zbanowali mi. I tu siedzę. Tu napiszę do, do niej. Hejka, tu Maniu mle, mleko. Znasz mnie, nie chyba. A tu... Przecież nazywam się Michał. Z... Warszawa. <laughs> Nie mogę. <laughs> Później do nich piszę. Zbanowali mi Maniu Neko. W, w, wierzysz mi? Ale ja tu mieszkam od dziecka. O nie! Kocham cię, lal wyszło! O nie! <laughs> Dobra, następna osoba. Kogo tutaj weźmiemy? Ciebie weźmiemy. Jak to? To ja, Michał. <laughs> A jak masz na imię? Co? Serio w Warszawie? Yy, jaki tu miał być nick? Yy, spoko. <laughs> Dzięki, pozdrawiam cię. D, Y, I, E, X, X. O nie. O no, no, aha, tu jeszcze jedno. Y. Ej, c, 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 aha. Hm. Nie dziwię się. Dobra, do niej napiszę. Jak to mnie nie znasz? To...
Czej, relognę się, albo wiem, jak mi udowodnisz. O nie, to ja muszę udowadniać. Nine, ja się nie zgadzam. Tu mi chyba ktoś... Karolina, pozdrawiam ciebie. Cyby. Wiem, do Janka napiszę. Ale nie, on ma chyba czat włączony. Kurde. O, do ciebie napiszemy. Bo tutaj do mnie piszesz. Han... Haneko... Haneko... Mesypy. Ale to ja! O nie! Ja tu źle chyba coś wpisałem. A, nie, dwa. Ale jak? <clears throat> y Jagoda. O, tutaj nam... Kocham cię, Laj. On się nie nazywa. Jak to nie? Dobra, ten, ten odcinek zachodzi za daleko. Wow, wow, ale mną miota jak szatanem. Yy, hejka. Nic sobie nie przypominam. O, tutaj nam odpisała. O nie, ogarnęła! Dobra, kochani. <laughs> Ja się im tu poprzyznaję.
Konto Maniu X Neko to ja. E, do kogo tam jeszcze pisałem? Zap- do L P S. A, Mich- a kocham cię Lal zostawimy w spokoju. On będzie się mógł zastanawiać. Konto Maniu X Neko to ja. Tutaj jeszcze napiszę do y, Karoliny. Konto Maniu X Neko to ja. Pozdrów it. Tak, X D, mm, możesz pozdrowić y, it. Karolina pozdrawia it. No chyba se jaja robisz. <laughs> Co za pytanie! Dobra, kochani, dziękuję wam za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam was do ostatniego odcinka, czyli odcinka z moją twarzą. I do zobaczenia. Pa, pa! O, i tu pozdrawia YouTube. Pa!